Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. Słuchajcie, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. I dzisiaj, słuchajcie, przychodzę do Was z tematem, z tematem rozszyfrowania. Co wy? O, przepraszam, słuchawka i mój głośniczek. Słuchajcie, przychodzę do Was z tematem rozszyfrowania, co to jest ten zestaw długowieczności i o co tutaj tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. I to jest, słuchajcie, zestaw z doTERRA takich suplementów. I powiem Wam, że ja na niego byłam bardzo długo głucha, ponieważ zazwyczaj już, słuchajcie, mamy te suplementy, jakieś używamy i w tych aptekach jest tych suplementów i, i w tych sklepach zielarskich i często mamy je zalecone przez jakichś naszych, słuchajcie, terapeutów, ale ja, na, ja nimi byłam, słuchajcie, najzwyklej w świecie już zmęczona. I ja słyszałam te wszystkie achy, echy i zachwyty, ale do mnie, ja to słyszałam, ale do mnie nie do końca to tak jakby docierało, bo ja wierzyłam, że to też jest genialny produkt, ale jest dużo też dobrych produktów. Słuchajcie, i postanowiłam to zgłębić, ponieważ ta czara się u mnie przelała, nastąpił po prostu ten moment krytyczny, kiedy już dopadło do mnie tyle wspaniałych jakby doniesień do tego suplementu, że postanowiłam rozszyfrować, co to takiego jest. I kochani, wiecie, że ja jestem z wykształcenia też biotechnologiem, ale znam się też na suplementach, ponieważ ja skończyłam ziołolecznictwo i też miałam w swoim biznesie Botanika Duszy, w mojej kawiarni, herbaciarni ziołowej połączonej ze sklepem zielarskim suplementy, które wybierałam takie najlepsze w mojej ocenie dla moich klientów. Dlatego też można powiedzieć, że w jakiś sposób byłam głucha, ponieważ ja też wiem, że są dobre suplementy na rynku. Natomiast to, o czym Wam teraz powiem, jak to do, zamówiłam i do mnie przyszło, to jest kompletnie coś innego. To jest kompletnie inna technologia, to jest kompletnie e, e, coś, co mnie wręcz zaskoczyło, że ja stwierdziłam, wow, dlaczego tego wcześniej byłam na to jakby głucha. No więc teraz, skoro mam to olśnienie, postanawiam Wam o tym jakby opowiedzieć, bo też dużo osób, które używają suplementy, też korzystając z innych marketingów sieciowych, które mają też fajne suplementy, jak sobie porównało ten skład, porównaliśmy, to słuchajcie, okazuje się, że to jest kompletnie inne, inna rzecz. W skład tego, to jest akurat nawet wersja wegańska, więc mamy wersję tradycyjną i wegańską, więc super, bo dla wegan też. A ponieważ tutaj jedną z tych fiolek jest, słuchajcie, omega trzy, więc mamy fajne omega, które nie pochodzą z ryb. I teraz omówię każdy z tych, słuchajcie, słoiczków. Nadmienię, że doTERRA to jest naj, najbardziej sprzedający się produkt doTERRA, czyli słuchajcie, nie olejki, ale właśnie te suplementy. I do nich na YouTubie, na fanpage'ach ludzie tyle takich dają achów, echów, jak im to zmieniło, jak poprawiło ich kondycję życia, że w końcu jak już to do mnie dopadła naprawdę taka masa tych ym, doniesień, ja też zaczynam je jakby ym, analizować, a potem Wam powiem, jak to u mnie w samopoczuciu się zadziało, bo doTERRA jest pewna, że one działają, działają na to, że czujemy się lepiej, czujemy się młodziej i czujemy się bardziej po prostu sprawni.
I dają gwarancję, zobaczcie, tutaj jest nawet opisane na pudełku, że trzydzieści dni jak bierzemy to, tak jak jest napisane i nie mamy efektów, to oni po prostu zwracają kasę. Także to jest tutaj też gwarancja, że my nie kupujemy kota w pudełku, bo już nie w worku. Do tego, słuchajcie, w tych suplementach. I teraz tak, oczywiście dbanie o siebie to jest proces złożony, dieta, prawda, jakieś wychodzenie też na świeże powietrze, wysypianie, ale teraz skupiamy się na suplementach. Pierwszy słoiczek, sto dwadzieścia kapsułek, makro i mikroelementy, ale nie tylko, słuchajcie. I faktycznie jak czytam po składzie, to mam tu makro, mikroelementy, jest też witamina w tym D, więc jak się suplementujemy osobno, to trzeba sobie po prostu jakby odjąć z tych jakichś kropelek, które ewentualnie bierzemy osobno, bo tu też jest to D. Więc makro, mikroelementy w bardzo fajnych ilościach, nad tym się nie będę skupiać, ale jestem w szoku, słuchajcie, bo co ja tutaj mam? Mamy też technologię, że dodane są sproszkowane, tak jak pijemy, słuchajcie, te jęczmienie, chlorelle osobno, czyli taka technologia bardzo skondensowanego tego proszku albo z liści, albo z korzeni, tutaj niektórych, słuchajcie, warzyw. I mam tutaj tak, jarmuż, mam mniszek, pietruszkę, wodorosty morskie, brokuł, brukselkę, szpinak, kapustę, między innymi, czyli ta wersja taka sproszkowana, po to, aby to wszystko było dla nas lepiej wchłanialne i właściwie jest ta gwarancja, że my nawet przy takiej słabszej kondycji jelit, ale one też się też podczas brania tego będą wzmacniały, my to będziemy, słuchajcie, wszystko wchłaniać. Do tego, kochani, no to jest jakieś odkrycie, prawda, że mam te sproszkowane tutaj te proszki, które normalnie pijemy też osobno, jako te jęczmienie inne, to tutaj mamy dodane do kapsułek. I oczywiście mamy też tutaj aktywny kompleks enzymów, słuchajcie, mamy enzymy trawienne i na białka, i też na cukry, i na tłuszcze, czyli też pomaga nam to jakby w przyswajaniu tych wszystkich składników, ale też tego, co bierzemy z pożywieniem. Dlatego to jest naprawdę super, więc mm, mamy też te enzymy trawienne, ale też tutaj mam dodany kompleks taki opatentowany doTERRA olejków, gdzie mam imbir, mam kminek i miętę pieprzową do tego, aby się to wszystko ładnie wchłaniało i nie było żadnych dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, więc jest jeszcze też dodana, są dodane olejki eteryczne. Więc taka nowatorska formuła połączenia, właściwie można powiedzieć tych też nawet superfoodów z olejkami i z makro, mikroelementami. Czyli akurat preparat, który mnie najmniej, słuchajcie, pociągał, bo jak słyszę makro, mikroelementy, to już w ogóle mi to odrzucało, bo tym to już jestem totalnie znużona, to tym jestem naprawdę zachwycona, bo to jest, to do mnie dociera, że to będzie po prostu takie bardzo wielkie odżywienie. I jak kiedyś, słuchajcie, marzyłam sobie o tym, że jak są takie momenty w życiu, że już jestem znudzona w ogóle gotowaniem i jedzeniem, no już mi się po prostu nie chce, To taki suplement po prostu jest bardzo dla nas też jakby odżywczy, że można sobie w jakiś sposób, to nie zastępuje oczywiście jedzenia i uczucia głodu, ale wiecie, można tak jakby sobie czegoś tam jakby mniej zapodać w jedzeniowo i się uzupełnić taki, takim suplementem. Tak w cudzysłowie, tak dla mnie to też patrzę. Co ja mam jeszcze? Mam alfa C R S. To jest, słuchajcie, taki kompleks wspierający zdrową odpowiedź też na stres oksydacyjny i zdrową kondycję w ogóle komórek. I kochani, to jest też bardzo dużo składników. Często każdy z tych składników jakby kupujemy osobno, bo ja tutaj mam co? Bajkalinę, czyli bardzo przeciwzapalny z tarczycy bajkalskiej, kwas bosweliowy, czyli też jakby układ, można powiedzieć, naczyniowy. Oczywiście każdy z tych składników ma bardzo dużo różnych jeszcze innych zastosowań. Mam też tutaj ostropest plamisty, czyli też wątrobę, resweratrol, który można powiedzieć tak ogólnie, że jest takim po prostu taką komasacją polifenoli, taki odmładzająco działająco na organizm, przeciwstarzeniowo. Ekstrakt z pestek granata, z, liść, z zielonej herbaty, kurkumę, ekstrakt, słuchajcie, z pestek grejpfruta też, który działa na układ immunologiczny i też będzie działał, prawda, na, tam przeciwbakteryjnie. Mamy też tutaj e, bromelinę z, z ananasa. I to też, słuchajcie, Ameryka Łacińska, szamani Ameryki Łacińskiej w ogóle z tej bromeliny, bo ja kiedyś byłam zafascynowana tymi publikacjami, bardzo wiele jakby przypadłości wyprowadzali właśnie tą bromeliną, oprócz tego, że ona jest takim enzymem, który też tutaj działa na takie prawidłowe też trawienie, więc będzie wspierać układ nasz trawienny, ale oprócz tego to tam mamy, prawda, i zapalenia stawów, i, i choroby autoimmunologiczne, i profilaktyka raka, więc też tutaj bardzo dużo w tym składzie, w tej substancji dobrego się znajduje. Między innymi jeszcze, bo tego jest naprawdę dużo, jest też tutaj wyciąg z kory sosny, który działa też przeciwrakowo i obniża poziom jakby cukru, olej z pestek sezamu i, z, i, i wiele, słuchajcie, innych jeszcze składników, jak na przykład na taką funkcję energii komórkowej, aby też taki booster dla funkcjonowania komórek był, jest L-karnityna, kwas alfa-liponowy, koenzym Q dziesięć, kwercycyna i ginkgo biloba, więc też na funkcję układu nerwowego, funkcjonowanie mózgu. No i oczywiście, kochani, też, też ten, ten, ten taki e, mm, kompleks właśnie olejków, gdzie mamy imbir, miętę pieprzową i kmin, kminek do lepszego wchłaniania i funkcjonowania przewodu pokarmowego, żeby to nie było dla nas obciążające i nie było jakichś dolegliwości, szczególnie przy osobach, które akurat dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego mają. Także to jest, słuchajcie, taka zastrzeżona jakby mieszanka długowieczności komórkowej, potęga takich polifenoli, która będzie też działała po prostu naprawczo na komórki, na taką holistyczne działanie komórek, aby też te wszystkie procesy w niej przebiegały prawidłowo, by, aby były w, w sposób taki naprawczy i żeby te komórki, wiecie, na tą złą drogę nie, się nie stoczyły. Także a od komórki pojedynczej jakby zaczyna się zdrowie każdego naszego organu. I tutaj to jest jakby opatentowane i mega, słuchajcie, połączenie i też fajne, fajna synergia, więc ci naukowcy opatentowali tak, żeby była synergia, ile tej bajkaliny, a ile tych innych składników, aby to było dla nas bardzo wspierające. I trzecią fiolką, tak pokrótce, są omega trzy. To jest akurat wersja wegańska, więc tutaj nie mamy żadnych wyciągów z ryb, ale są algi, jest ogórecznik, siemię lniane, ale też z olej z grejpfruta, z pestek grejpfruta, z pestek ojej, granatu i też mamy tutaj żurawinę i mm, dynię. I też cały kompleks, słuchajcie, karotenoidów, też super, więc też, też tak jakby na wzrok, na skórę, to jest osobno dodany kompleks jakby karotenoidów możliwych, aż czterech różnych i też zestaw olejków. I tutaj, kochani, to jest magia, bo tu mam i goździk, i kadzidło, i tymianek, i kumin, i dziką pomarańczę, i oczywiście miętę pieprzową, e, imbir i kminek i rumian rzymski dodany. Więc nie ma takiego suplementu, nie ma takich omega, gdzie łączymy też połączenie omega, ale też karotenoidy i połączone są olejki eteryczne. Więc ten, słuchajcie, jest bardzo bliski memu sercu. Oczywiście jest też wersja niewegańska, gdzie możemy też mieć jakby z uzyskiwany mm, z ryb, prawda, ten olej. Także tu mamy do wyboru, czyli taki suplement w wersji tradycyjnej albo w wersji wegańskiej. Nie tylko kapsułki, ale chodzi o pozyskiwanie tego omega trzy. No to co, to kochani, tak jakby streściłam, rozszyfrowałam ten L L V, ja dopiero go zacznę brać, więc też tutaj potem się z Wami kiedyś podzielę, jak to jakby działa, ale osoby, które są, które biorą jakieś suplementy, też będzie im bliskie przeanalizowanie, czy na przykład to jest dla nich, czy to do nich, słuchajcie, przemawia. A jeżeli się na tym, słuchajcie, też znacie i chcielibyście się wyrazić, e, albo już bierzecie ten suplement, to też, słuchajcie, dajcie komentarz, żebyśmy tutaj czuli się, czy to jest faktycznie na tak, bo naprawdę w internecie, jak sobie to wpiszecie, albo też może Wam gdzieś tam załączę jakieś różne wypowiedzi, jak też e, będzie taka tutaj możliwość gdzieś w komentarzu, to łatwo, gładko przypiąć, to może coś przypnę, jak ludzie się po tym wszystkim czują. A najważniejsze są, słuchajcie, nasze własne doświadczenia na wiosnę, na takie jakby odżywienie, na takie pobudzenie jakby organizmu, czy na taką sobie kuracyjkę jakby długowieczności, no to słuchajcie, ten suplement z doTERRA z gwarancją, że jak nie zadziała, no to kasę nam oddadzą. Więc słuchajcie, nic do stracenia.
A można się zasilić i też, słuchajcie, dużo osób jakby trafia i do mnie mówi, że dlaczego tak późno coś zrobili, bo takim było szkoda na przykład pieniędzy na to czy na tamto. No i tak niestety działamy i ja też wielokrotnie też tak działałam, że dopiero wiecie, kiedy, kiedy trwoga to w cudzysłowie do Boga i wtedy się jakby, i wtedy już jakby nie liczymy ile, co, jak jest, bo chcemy po prostu poczuć się lepiej, chcemy normalnie funkcjonować, czego nie doceniamy w normalnym dniu, że wstajemy, że możemy pracować, że możemy, mamy siłę, mamy po prostu chęci do działania. Są momenty czasami, że nas na przykład zmiata i wtedy zaczyna się problem. Dlatego słuchajcie, z taką miłością do siebie można sobie pewne rzeczy jakby poczuć, czy to jest dla mnie i może sobie taką kurację zapodać, wprowadzić. A może jakąś, słuchajcie, inną, jaką macie. Ja na razie zgłębiam doterowe coś, co było, o czym słyszałam, ale nie usłyszałam do końca, dopiero po prostu do mnie przemówiło teraz. Słuchajcie, dzielę się z Wami tą informacją. Cudnego dnia, pozdrawiam i do usłyszenia, pa pa.